Kolejny rok za nami, dlatego w tym odcinku MAGAZIF News zapraszamy Was na podsumowanie. Jakie produkty ujrzały światło dzienne, a przede wszystkim zwróciły naszą uwagę? Oglądajcie nasze zestawienie, pamiętając, że kolejność jest przypadkowa. Oto 10 najlepszych produktowych premier roku 2022 według naszej redakcji. Jako pierwszą wymienimy kolekcję ceramiki Paradyż, jaka powstała we współpracy z Mają Ganszyniec. O tym, że polski producent płytek swymi projektami wskrzesza zapomniane wzory, wiemy już po kultowych gorsecikach. Tym razem na warsztat trafił klasyczny, niewielkich rozmiarów kafelek, którego nowa odsłona sprawia, że traci wszelkie znamiona zwyczajności. Zobaczmy, co o kolekcji mówi jej twórczyni Maja Ganszyniec.
Punktem wyjścia i sercem całej tej kolekcji jest biały kwadracik. Wokół niego budujemy całą kolekcję. To jest redefinicja całego konceptu dekoracji. Neve Creative chcieliśmy stworzyć bardziej otwarte narzędzie dla architektów oraz dla klientów, którym będzie można się swobodnie posługiwać i tworzyć dekoracje w zupełnie innym, współczesnym wydaniu.
Warto dodać, że właśnie trwa konkurs marki na wykonanie projektu z udziałem tej kolekcji. Szczegóły znajdziecie w opisie odcinka i na naszym portalu. Na zgłoszenia macie czas do 17 lutego. Krzesło Normo od Profim i grupy Flokk to prawdziwa rewolucja w myśleniu o tym, jak powstają produkty. Dotyka głębszego sensu produkcji, sprawiając, że wykazujemy się odpowiedzialnością społeczną. Nie na niby, ale naprawdę, wszak proces powstawania produktu jest tu przemyślany od podszewki, a raczej od momentu pozyskania materiałów do jego produkcji, poprzez proces tworzenia, aż po logistykę i dostarczenie do użytkownika. Naprawdę warto przyjrzeć mu się bliżej. Podczas Warsaw Home zobaczyliśmy z kolei inny ciekawy produkt. Oczyszczacz powietrza BREEZA ARTE, zaprojektowany przez Marcina Fatygę dla CIARKO Design. Jak się okazuje, oczyszczacz powietrza może być również donicą na roślinę czy stolikiem z funkcją ładowania indukcyjnego. Niemniej jednak jego główną zaletą jest technologia efektywnego oczyszczania powietrza opracowana przez laboratorium CIARKO Design, specjalizującego się przecież w temacie. My jesteśmy zachwyceni, a wy? Polska marka Borcas, słynąca z miłości do prostego i funkcjonalnego designu, pokazała w 2022 roku modułowy regał. To jednak gratka nie tylko dla ludzi, ale także i zwierząt. Dzięki temu, że stawia na modułowość, znajdzie się w nim przytulne miejsce dla czworonoga. To nowość, ale nowością nie jest piękny wygląd i jakość oferowanego przez markę produktu. Do tych zdążyliśmy się już przyzwyczaić, bo trzymają świetny poziom. Estetyczne miejsce dla kota? Proszę bardzo. Pora na okno i osłony różnego typu. Często nie wiemy, że to one mają wpływ na wysokość rachunków w domu, a ich wybór może znacząco zmienić charakter pomieszczenia. Produkty ANWIS to naprawdę wysoka jakość i możliwość dobrania rozwiązań pod indywidualne preferencje i potrzeby. Wierzcie nam, naprawdę jest w czym wybierać, a więcej o produktach tej marki przeczytacie na magazif.com.
Jeśli chcecie urządzić bądź odmienić wnętrze, koniecznie zwróćcie uwagę na kolekcję od REHAU. Tegoroczna odsłona szklanych laminatów urzekła nas głębią. Wszak inspiracją do jej powstania była właśnie głębia oceanu. Dzięki połączeniu szkła i metalu osiągamy niespotykany efekt synergii, bo łączy w sobie elegancki wygląd prawdziwego szkła z wyjątkowymi właściwościami szklanego laminatu. Materiał można obrabiać przy użyciu konwencjonalnych narzędzi stolarskich, a to znosi wszelkie ograniczenia. Z drugiej strony można świetnie zainspirować się, gdy w zanadrzu czeka na nas przejażdżka obejmująca nawiązania do przeszłości, tej dalekiej, ale i bliskiej. Z kolekcją od REHAU możecie przenieść się do lat 20., willi z lat 60. czy dyskotek lat 80. Poza tym kolekcja REHAU RAUVISIO Crystal Deep zgarnęła właśnie German Design Award 2023. Całkiem zasłużenie. Gratulujemy! Przechodząc na chwilkę do aranżacji biura, zobaczcie, co ma do zaoferowania kolejny producent. To wykładziny obiektowe, akustyczne, higieniczne, wytrzymałe i estetyczne. Dają wiele możliwości i sprawdzają się w miejscach, w których inne produkty radzą sobie znacznie gorzej. Warto zobaczyć kolekcję marki, ta daje spore możliwości aranżacyjne. W 2022 roku urzekły także nowe kolekcje od hiszpańskiej marki Cosentino. Najnowsza ONIRIKA została zaprojektowana przez wielokrotnie nagradzaną projektantkę wnętrz Ninę Magon, której udało się połączyć kamienne wzory z innowacyjną technologią. Najnowsza propozycja Cosentino łączy w sobie poetyckie i niepowtarzalne piękno kamienia i podobnie jak atmosfera snu pełna jest obrazów i wyjątkowych emocji. Zainspirowana marmurowymi wzorami seria prezentuje 8 kolorów. Trudno wybrać ten ulubiony, zobaczycie je dokładniej na magazif.com. Stoliki dla marki Bizzarto to poza kanapami świetne uzupełnienie propozycji produktowych tej marki. Ta podjęła współpracę z Grynasz Studio, a efekty, jakie zobaczyliśmy podczas Warsaw Home, są naprawdę genialne. Niebanalne stoliki, grający ze światłem puro o ażurowej budowie, a także niezwykle pomysłowy twin po prostu zachwycają, bo daleko im do zwykłych stolików. Już sam taki detal sprawi, że nadają wnętrzom świeżego charakteru. Więcej przeczytacie o nich na magazif.com, klikając w linki umieszczone w opisie tego odcinka. Jako kolejne w naszym zestawieniu wymieńmy okapy od Nortberg. Kiedy funkcja podąża za formą, powstają rzeczy unikatowe. Tak jest dziś w przypadku sprzętów kuchennych, które, umówmy się, pozwalają na to, by zawiesić na nich oko. Dziś to nie tylko ukryta w szafce funkcja okapów, ale i chęć uczynienia z nich biżuteryjnego akcentu wnętrza przewodzi nowoczesnemu urządzaniu wnętrz. Poza tym funkcjonalność, nie tylko w postaci samej funkcji sprzętu, ale i dodatków, na przykład wygodnej półki. Jest się czym zachwycać. Na dziś to wszystko. Jeśli chcecie więcej, koniecznie subskrybujcie nasz kanał, a jeżeli macie newsa lub projekt, którym chcielibyście podzielić się z nami i z innymi, piszcie na redakcja@magazif.com. Cześć!